Cześć, siemano widzowie, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale. Pierwszy z nowej serii. Jak widzicie, moim logiem jest ananas, no i będzie tak. Ananas, czyli mój jakby ja jestem, no mój kanał to jest taki ananas, nie? Po prostu, chyba proste. Mam nadzieję, że zrozumieliście, w ogóle coś mi spadło, ale trudno, bo dzisiaj wbijamy 20. rangę na Melodii. Wiem, że to nie jest wielki wyczyn, ale zaczynamy na spokojnie, potem mi się wydaje, że jakaś 25 na luzaku pójdzie na tej Melodii, bo Melodii serio jest OP na napad. No ja sobie teraz ładuję ulta, spróbuję naładować albo podejdę do nich, patrzcie, no i tutaj już obijam tymi też nutkami. Obijam pięknie nutkami. Jeśli chcecie, żebym wbił 30 na niej, no to musicie zostawić no, dość dużo łapek. Nie daję wam progu, ale musicie zostawić bardzo dużo. No i my tu wygrywamy to. Widzowie, no na łatwości to wygramy. Chociażby tak mi się wydaje, no ale powinniśmy tutaj zwyciężyć 8% ich sejfu. Lecę tak naprawdę teraz tą Melodię na 3 ulty. No i rozklepuję już ten sejfik pięknie. Rozklepałem. No i jeden win nas dzieli. Widzowie, jeden win. Jedna wygrana rundka, żeby mieć 20 rangę. Ale spokojnie, widzowie, bo ogólnie teraz ja wbijam sobie dużo 20, ale potem, widzowie, musicie poczekać, nie? Jakiś miesiąc, dwa, kiedy po prostu będzie mega mocarnie, nie? Na tym kanale. A i tu możemy przegrać. No i tu prawdopodobnie przegramy, bo mają Edgara, nie? Edgar tu pewnie wykieruje całą rundę. No ale dobra. Tak naprawdę oni też mają Melodii, więc to też nie jest bezpiecznie. Ten ból tam się wbija, ale za dużo to tam nie zrobił tak naprawdę nic. Ale nam tutaj, no niestety Edgar, zmarnowałem sobie ulta. Mogłem tak naprawdę tam nie lecieć. Mogłem tam nie lecieć, ale tutaj mi się wydaje, że na spokojnie przegramy. Niestety na spokojnie tu przegramy, no bo tak naprawdę, no co? Tak to, co tu mamy jeszcze do ugrania? Ja mogę trochę poniszczyć ten safe. Patrzcie, Edgar. Edgar mnie zniszczy. Idzie rozwalać nam ciąg dalszy sejfu. Niszczy im. Ja idę też, idę do nich, idę do nich. Za dużo im nie, kurde. Za dużo im tego nie rozwaliłem. Niestety, ale ojeju, tu się dzieje. No, to będzie runda przegrana. Chyba że dadzą nam nędznika, ale szansa jest na to 0,00. Chyba że mamy jakiś gracz, nie? No to możliwe, że dadzą nędznika. No, Ale dobra, no tutaj już Edgar skacze, ale rozwaliłem Edgara tak naprawdę. Jest dobra. Okej, okej, dobra. Teraz sobie idę tu, tu i tu. No niestety. No niestety coś nie wyszło. I widzowie, no teraz będę wbijał dużo 30 rang, więc no zostańcie na dłużej. Musicie zostać, tylko bo naprawdę teraz będzie się działo. No i tutaj Edgar, no i to jest prawdopodobnie koniec. Nawet jak ja sobie mogę tam iść, to mnie rozklepią. Tu jest koniec rozgrywki. No niestety, no proszę o nędznika. O kurde. Mamy nędznika, widzowie. No to jedna runda nas dzieli. Nadal jedna runda. Pięknie. No i zobaczymy przeciwników, czy wygramy, czy przegramy. Uwaga. Nie, no tu powinniśmy z luzem wygrać, tak szczerze. Tu powinniśmy z luzem totalnym wygrać. Tu nawet nie trzeba jakoś się mocno stresować, no bo naprawdę, patrzcie. Teraz sobie klepię tego El Primo, jakieś lagi mam. Może zaraz przestaną. Kurde, dobra. Oj, lagi są totalne, ale im rozwalam ten safe. No dobra, troszkę rozwaliłem. No 14%, więc nawet nie najgorzej. 14% im rozwaliłem, ale pięknie tutaj niszczą. Zaraz 50% już zniszczą. Pięknie, już mamy 1,50%. No i teraz patrzcie. Ja sobie naładuję ulta, taki jest mój plan. Jak zginę. Czy El Primo nawet ten swojego gadżetu używa. No i nawet ja nie muszę ładować ulta, nie? Patrzcie, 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 patrzcie. Albo dobra, jednak naładuję może sobie. No, no nie, nie musiałem. No i widzowie, mamy to. 20 ranga jest wbita w tym momencie. Puh, mamy to. Bardzo się cieszę, że ta 20 ranga wleciała w tym momencie na moje konto. Teraz możliwe właśnie na kicie będę dużo wbijał i na Spike'u i na kicie. Na kicie będzie kolejny odcinek, chyba będzie z kitem właśnie, wbijania, ale Leon też mnie korci, tak żeby trochę, bo na 20 rangę, nawet na 25. No więc to widzowie, no ja już się będę z wami żegnał, no mamy to, mamy 20 rangę na tym, no teraz lecimy po inne 20 rangi i wtedy pocimy totalnie po 30. Więc no to było już na tyle w dzisiejszym odcinku, mam nadzieję, że film wam się spodobał. Widzimy się, nie wiem czy jutro, bo teraz filmy mogą nie być codziennie, ale no niedługo.